Cześć, tu Mateusz, Giernik kropka p l. Jestem właśnie w Katowicach na pokazie gry Resistance trzy na PlayStation trzy. Co skłoniło mnie do tego, aby tutaj przyjechać? Pokaz gry w technologii stereoskopowej. Szczerze powiem, miałem do, do czynienia z technologią trzy D tylko raz na pokazie Gran Turismo Roadshow. Powiem szczerze, że jak dla mnie był to tani chwyt marketingowy, natomiast tutaj byłem ciekawy, jak gra będzie, będzie prezentowała się w, tech-, w technologii trzy D. Zostałem dodatkowo wyposażony w Sharpshooter, który podobno ma uatrakcyjnić zabawę. Potrzebne jest jeszcze do tego kontroler Move i kontroler Navi, aby, aby sprzęt działał właściwie. Sprawdźmy, jak gra prezentuje się w praniu. Po pokazie Gran Turismo nie wierzyłem, że technologia trzy D sprawdzi się, natomiast tutaj bardzo miło zaskoczyło mnie Resistance trzy. Od samego początku efekt głębi, efekt stereoskopowy jest bardzo widoczny i odczuwalny. Jeżeli chodzi o efekt trzy D, to na pewno drzewa i wraki samochodów robią dosyć spore wrażenie, jak również części, części ogrodzenia, no i trawa, która może jej jakość nie prezentuje się najlepiej, ale efekt trzy D jest bardzo odczuwalny. Natomiast pociski lecące w moją stronę też robią mm, naprawdę dobrą impresję. Opanowanie ko-, kontrolera na pewno wymaga dużej ilości czasu, ale uwierzcie mi, że e, zabawa staje się naprawdę przednia, jeżeli opanujemy Sharpshooter.
Steruje się sharpshooterem dosyć przyjemnie. Sterując na boki rozglądamy się, natomiast gałka, która umieszczona jest w kontrolerze ruchu, służy oczywiście do poruszania się. Gra robi wrażenie, głębia jest bardzo widoczna, zwłaszcza w otwartych lokacjach. Zamknięte lokacje na pewno prezentuje się, prezentują się troszeczkę gorzej.